Kira Gołąb to 15-letnia pochodząca z Sieradza młoda artystka, która od dziecka uczęszczała do Spółdzielczego Domu Kultury i tam rozwijała swój talent w kole plastycznym pod okiem instruktorów. Teraz Kira spełniła swoje marzenie i została uczennicą pierwszej klasy Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych w Zduńskiej Woli. Od dziecka uczęszczałaś tutaj do SDK na zajęcia.
Tak, zaczęłam chodzić, jak miałam 7 lat i chodziłam co roku. No, bardzo mi się podobało i jednak rysowanie to było coś, co najwięcej czasu mi zabierało, bo naprawdę to kocham.
Czy zajęcia w SDK pozwoliły Ci rozwinąć jeszcze bardziej swój talent?
Oczywiście tutaj się nauczyłam wszystkich podstaw i w ogóle wszystkiego, co teraz umiem.
Dzisiejsza Twoja wystawa to początek Twojej drogi artystycznej, tak to nazwałaś.
Tak, dostałam się do Liceum Plastycznego w Zduńskiej Woli, więc teraz będę jeszcze bardziej rozwijać się w tą stronę malarską.
Dzisiaj jakie tutaj prace możemy zobaczyć?
Są tu prace od początku mojej nauki do roku 2020 w sumie, no więc bardzo stare są i też nowsze.
A co rodzice na rozwijanie Twojego talentu?
Mam nadzieję, że się cieszą <laughs> i wspierają mnie bardzo w tym, żebym się rozwijała artystycznie.
No jesteś oczywiście dumny z talentu swojej córki i jej pierwszej wystawy.
No dumny na pewno i chyba bardziej zestresowany od niej, bo nie spodziewaliśmy się, że Spółdzielczy Dom Kultury, w którym zaczynała tak naprawdę swoją naukę, przygodę artystyczną, postanowi podkreślić ten jej etap nauki właśnie wystawą.
Czy w domu widać, że właśnie jest Kira i jest tym swoim malarstwem?
No myślę, że tak, jest dom i Kira, bo wszędzie wiszą jej obrazki, wszędzie jest, szczególnie teraz od czasu rozpoczęcia nauki w liceum plastycznym, rozgardiaż, pędzle, kredki, farby, także wiadomo, że dom artystki.
Czy któryś obraz najbardziej lubisz?
Mieliśmy taki jeden ulubiony obraz, wisiał w pokoju. Kira zrobiła na podstawie gry, którą uwielbiamy, Dixit, taką własną ilustrację. Niestety pewnego razu spadł, ale tak uważam, że to był znak tego, że czas na nowe obrazy. No i potem okazało się, że właśnie Kirze udało się dostać do liceum plastycznego, no i te nowe obrazy na pewno powstaną. I ten najładniejszy jeszcze, mam nadzieję, przed nami.
Wychowanka pracowni plastycznej SDK kilka ostatnich lat pracowała pod okiem instruktor pani Darii Majtki-Kucharskiej.
Bardzo nas to cieszy, że na otwarcie wystawy Kiry Gołąb, pozwolę sobie powiedzieć, nie ma w tym cienia przesady, jest naszą wychowanką. Kira do pracowni plastycznej trafiła w pierwszej klasie szkoły podstawowej. Oczywiście musiało jej się spodobać, skoro była do ósmej klasy włącznie. W związku z tym, że rościłam sobie do tego prawo, że skoro Kira do nas chodziła 7 lat, korzystała Z doświadczeń i naszych instruktorów, żeby pierwsza wystawa Kiry była właśnie w naszym Domu Kultury.
Wystawa nosi tytuł Początek drogi artystycznej i najlepszym miejscem, w którym mogła się odbyć, był właśnie Spółdzielczy Dom Kultury. Na pewno jesteś dumna, że twoja wychowanka ma już swoją pierwszą wystawę tu w SDK-u.
Bardzo, bardzo jestem dumna, cieszę się razem z nią, jestem zestresowana również z nią. Robi to na mnie <laughs> wrażenie, tak.
Czy Kira rzeczywiście wyróżniała się swoim talentem na zajęciach?
Tak, bardzo. Niesamowitą kreatywnością, otwartością, no i tą miłością i sercem do tego, co robi.
Pewnie niewielu wychowanków rzeczywiście trafia później do liceum plastycznego.
Tak, no warunek jest taki, że trzeba kochać to, co się robi i mieć to w sercu, ona to ma.
Jak odbierasz dzisiejszą wystawę?
No genialnie. W momencie, kiedy montowałyśmy tą wystawę, sprawdzałyśmy pracę, wybierałyśmy, no to taki ogromny sentyment, tak? Wracałyśmy do tych prac początkowych, ponieważ jest to kolekcja prac z wielu lat.
Wystawę można oglądać w sali lustrzanej Spółdzielczego Domu Kultury do końca listopada. Zachęcamy do odwiedzania.